Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z kolejną edycją akcji pisania bajek. Tym razem jesteśmy w Sarnowie w Domu Dziecka. Jesteśmy tutaj razem z studentami pracy socjalnej i z dziećmi właśnie z tego Domu Dziecka. Trwają warsztaty. Dzieci opowiadają studentom o swoich marzeniach, o tym, co chciałyby w życiu zmienić, kim chcieliby być, jakie najbardziej lubią bajki. I studenci, to jest pierwszy etap, studenci na tej podstawie napiszą bajki dla właśnie tych dzieci.
Teraz jest ta wystawa superbohaterów.
No, bohaterowie tego Lego, to wiem, że, że córa też tam od czasu do czasu na coś tam patrzy. Jezu. No.
Kiedyś ja pamiętam, były takie te takie jajka małe, Pokemony nie?
Tak nie pamiętam.
I je się karmiło i coś takiego. Pamiętacie to?
Chodź kolego, musimy kończyć tutaj twoje obrazy.
Patrz, jak ja się ubrałam. Widzisz?
Właśnie na Wikipedii jest cała tego historia. Na Wikipedii.
No i nie może, nie może
Super.
Kogo? Ale on nie ma
Drugiego roku pracy socjalnej Kolegium w Czeladzi. Jak co roku jest organizowana taka piękna akcja pisania bajek wraz z dziećmi. I przyjechaliśmy tutaj z moimi kolegami i koleżankami, żeby tą akcję zainicjować. Polega to na tym, że po prostu sobie rysujemy z dziećmi. Dla mnie osobiście jest to bardzo piękne doświadczenie, ponieważ ja widzę, rysując dzieci ich rysunki, kolory, jakie używają, jak Jak widzą świat, w którym się teraz znajdują, jakie mają marzenia, jakie mają oczekiwania, zwłaszcza dzieci w takim miejscu jak
Chcemy powiedzieć, że ta akcja jest super, super akcją, bo wracamy do dzieciństwa, wracamy do tego, co po prostu nam się podobało, o tym, o naszych marzeniach.
Doceniamy nasze
Doceniamy nasze dzieciństwo, tak. Myślę, że ta akcja
też jest ważna dla tych dzieci, ponieważ widać, że są radosne, że są spełnione, że mogą porozmawiać, pośmiać się.
Tak.
Także dużo plusów.
No, myślę, że same plusy. I dla nas, i dla dzieciaków. Naprawdę super.
Ale nie autograf, tylko zdjęcie sobie.